In your name.
Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich. No, tutaj niewątpliwie towarzyszy mi taka historyjka sprzed lat. Ciekawe, że to, ta historyjka została mi w głowie i mam ją cały czas. O chłopaku, który się szykował na imprezę i miał dwie koszule, nową i starą. I przyszedł do niego ubogi kolega. Tą historię nam chyba katecheta opowiadał na religii. Przyszedł do niego ubogi kolega i, no i właśnie mówi, że nie ma w co się ubrać. I, no i ten, ten, który miał dwie koszule, dał jedną ze swoich koszul koledze, biedniejszemu. I zachwyciło mnie to, że dał mu po prostu tą nową. Bo spodziewałam się, że da mu tą starą, a on mu dał tą nową. I y, historia, którą być może wszyscy znamy, ale albo wielu z nas już ją słyszało, ale mam ją cały czas w głowie.
Your name, the truth shall be told, and in your name, the key to everlasting life I hold. And I know
Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich. Potem puenta była taka, że, że przyszedł Pan Jezus i powiedział, że to ja byłem tym ubogim, który przyszedł do ciebie wtedy, kiedy szykowałeś się na imprezę. I, no i zachwyciło mnie to, tak, żeby dać z serca coś, co się ma najlepszego, żeby ym, potraktować po królewsku człowieka, który staje przede mną. No nie jest to łatwe. Jesteśmy przywiązani do rzeczy, do tych najlepszych rzeczy i, i co mogę powiedzieć? No, stare to oddam, ale nowe. Więc wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich, mnie uczyniliście.
your name, the truth shall be told, and in your name, the key to everlasting life I hold.
Kształtować i tak wykuwać takie, takie cnoty, takie sprawności, wykuwać serce w tą stronę, żeby traktować człowieka królewsko, no to jest wspaniałe wyzwanie. Niełatwe, dla mnie niełatwe, ale widząc radość ludzi obdarowanych, tak jak ja się cieszę z roweru, cieszę się ze sprzętów, które mogłam kupić. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich, mnie uczyniliście. To ubierać Chrystusa, traktować człowieka po królewsku, oddawać najlepsze. No to jest wyzwanie nie lada, ale piękne. Ubierać człowieka w koronę.
And in your name, carry.
And in your name, blessed.